Odchudzanie z podświadomością to coś więcej niż tylko zrzucanie kilogramów. To proces, który zmienia twoje życie na głębszym poziomie. Nie chodzi o diety, nie chodzi o wyczerpujące treningi. Chodzi o coś znacznie ważniejszego, o dotarcie do prawdziwej przyczyny twojej nadwagi. I wyobraź sobie nadwagę jako chwast w twoim ogrodzie. Możesz obcinać liście, stosować diety i ćwiczenia, ale dopóki nie dotrzesz do korzeni, ten chwast będzie odrastał. Odchudzanie z podświadomością sięga do tych korzeni, do emocji, które zostały zatrzymane w twoim ciele. No bo nadwaga to nie jest przypadek. To efekt lat, kiedy twoja podświadomość przechowywała emocje, z którymi nie chciałaś lub z którymi nie chciałeś się zmierzyć. Kropla po kropli trudne emocje odkładały się w twoim ciele, a teraz masz możliwość to zmienić. I ten program powstał na podstawie mojego własnego doświadczenia. Przez ostatnie kilkanaście miesięcy podążałem tą drogą, drogą uwalniania emocji, które przez lata zatrzymywałem w ciele. I odkryłem coś ciekawego. Odkryłem, że nie potrzebuję nadzwyczajnej siły woli ani wyjątkowych metod, by schudnąć. A przy okazji, że zmiana wymuszona siłą woli często jest krótkotrwała, gdy siła woli przestaje działać. Moja podświadomość znała drogę do celu, bo to ona doprowadziła mnie do stanu, w którym byłem, gdy ważyłem 107 kilo i równie dobrze wiedziała, jak wrócić do stanu zdrowia i równowagi. Takie było założenie, a w zasadzie to nadal jestem w tym procesie, bo moim założeniem jest, żeby było łatwo, lekko i przyjemnie. A to u mnie nie łączy się z szybko. I odchudzanie z podświadomością to proces, który nauczy cię, jak współpracować ze swoją podświadomością. No bo to ona doprowadziła cię do miejsca, więc do tego miejsca, więc wie też, jak poprowadzić cię do miejsca, w którym pragniesz być. Trzeba tylko wiedzieć, jak. A tutaj cię zaskoczę, bo w pierwszych tygodniach programu nie chodzi o odchudzanie. Chodzi o to, by odbudować relację ze swoją podświadomością, by zacząć ufać sobie. Tworzysz taką przestrzeń, by twoja podświadomość mogła wskazać ci najprostszą drogę do realizacji twojego celu. I poczujesz różnicę, kiedy zamiast zmuszać się do działania, zaczynasz współpracować z własnym ciałem i duchem. I to jest proces, który zaczyna się od akceptacji, a kończy się na prawdziwej, trwałej zmianie. Ja nazywam się Paweł Stań i od ponad 30 lat zajmuję się pracą z podświadomością, psychiką i duchowością, sprawdzając, co i jak tutaj działa. Przez te lata stworzyłem wiele narzędzi, medytacji, które wspierają ten proces. A odchudzanie z podświadomością to wynik mojego doświadczenia i jestem pewien, że może przynieść transformację również Tobie. I teraz coś wyjątkowego, taki mały bonus. Możesz zostać współautorem, współautorką mojej nowej książki.
Dla uczestników, którzy wybiorą pełną ofertę, przygotowałem specjalną możliwość. Równolegle z projektem powstaje e-book Odchudzanie z podświadomością i Ty możesz być jego częścią. Otrzymasz przestrzeń, by zaprezentować siebie, by podzielić się swoją wizją życia, misją, przemyśleniami, które pojawiają się na Twojej drodze w projekcie, ale również w życiu. Twoje doświadczenia mogą zainspirować innych do podobnych zmian. I ten bonus jest ograniczony ilościowo, dlatego zobacz, czy nadal jest dostępny. Jeśli czujesz, że to droga dla Ciebie, to dołącz do programu. Zaczynamy 20 października o godzinie 19 na Zoomie, a jeśli oglądasz to później, to sprawdź, kiedy rusza kolejna edycja. I pamiętaj, jeśli oglądasz to wideo, to nie ma przypadków. I teraz jest czas na prawdziwą zmianę, ale taką zmianę, która jest trwała i w zgodzie z tobą.